Art Cycling jest to festiwal ze świetną sztuką. Rozpoczął się dwunastego września, trwa do osiemnastego września, czyli jesteśmy mniej więcej na półmetku w tej chwili. Przede wszystkim Art Cycling są to warsztaty reanimacji surowców, które pochodzą z recyklingu. Mam tu na myśli stare banery reklamowe, makulaturę, torebki foliowe, worki na śmieci. Z nich robimy torebki damskie, abażury, biżuterię, mam tu na myśli bransoletki, pierścionki, naszyjniki.
Przez ten tydzień w sztukarni możemy wypleść drzewo. Idea jest taka, że każdy, kto przyjdzie, może poznać zarówno technikę wyplatania, jednocześnie jednocząc się w tej idei recyklingu makulatury. Przypuszczam, że zużyjemy około dziesięć kilo makulatury. Pomysł jest tego, iż papier pochodzi z drzewa. Chcieliśmy jakby z powrotem oddać tym drzewom to, co do nich należy i właśnie zwrócić uwagę na problem środowiskowy i segregacji odpadów.
M P O w Warszawie jest partnerem projektu ArtCycling Festiwal ze śmietną sztuką. Spółka pomaga w kwestiach organizacyjnych, między innymi przekazaliśmy makulaturę na happening Drzewo z drzewa, czyli nadajemy nowe życie makulaturze. Projekt ArtCycling łączy dwie ważne dziedziny: ekologię i kulturę. Uczestnicy warsztatów mogą nauczyć się, jak ponownie przetwarzać odpady w ciekawe, użytkowe obiekty. Spółka bardzo chętnie włączyła się do akcji, gdyż właśnie dzięki takim ekologicznym akcjom wzrasta świadomość mieszkańców stolicy w zakresie selektywnej zbiórki odpadów.
Używamy reklamówek, które rozkładają się strasznie długo do tworzenia kopertówek. To jest taki mój sposób na ograniczenie liczby śmieci w domu.
Patchwork jest o tyle fajny, dlatego że możemy uzyskać fajne efekty, używając tkanin, które, z ubrań, które już, których już nie nosimy. Tak naprawdę te stare rzeczy, które praktycznie chcemy wyrzucić, można pociąć na kawałki, pomiksować kolory z różnych rzeczy i stworzyć fajny kolaż.
Zawsze sobie zostawiałam taki czas, żeby się pobawić i coś artystycznego robić. No więc